Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Porter Bay, Porter Bałtycki z Pinty. Mm. No jest troszkę taka niedobra sytuacja, gdyż yy, to piwo jest w Craftboxie. To piwo jest w Craftboxie, ale niestety też... A może nie, może źle powiedziałem, że niestety. Ale oprócz tego ma bardzo szeroką dystrybucję. Ja na przykład kupiłem w Polomarkecie, ale jest też w Lidlu, no i pewnie będzie wszędzie, więc pewnie wielu z Was y, może nawet zakupi przed Craftboxem, tak jak ja, bo do mnie jeszcze Craftbox nie dotarł. Y, natomiast y, czy to jest, y, czy, czy, czy gdybym wiedział, że ono pójdzie szeroko, to bym go na pewno nie wziął do Craftboxa? No nie wiem, bo wiadomo, że chciałem mieć portery bałtyckie w tym Craftboxie styczniowym, który wypada na Baltic Porter Day, tak? A skoro tak, no to nie wiem, czy bym lekką ręką zrezygnował z, z porteru od Pinty. No ale tak czy owak, nie było to zamierzone. Nie było to zamierzone. Raczej się staramy, żeby to były piwa, które no nie idą szeroko, no ale w przypadku takich większych browarów jak Pinta, no to trudno, trudno jakby mm, uzyskać jakąś wyłączność przy naszej skali, nie? <laughs> Ale są, są w wielu wypadkach są takie przypadki, że mamy jakieś piwo praktycznie na wyłączność. No ale nie w przypadku Pinty, bo Pinta po prostu waży bardzo dużo i e, te kilkaset craftboxów to, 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 to nie byłoby ten. Ale są takie przypadki, że mamy w craftboxach piwo, które jest w zasadzie oprócz beczek, to prawie wszystko my bierzemy do craftboxa i to jest piękne. Ehm... Porter Bay. Aż sprawdziłem, czy na stronie Pinty to piwo jest w piwach e, w klasykach, no bo to taki wydaje się klasyk. dwadzieścia dwa B L G, dziewięć alkoholu, normalny, zwykły porter bałtycki, którego w zasadzie Pinta do tej pory nie miała. Miała Imperatora Bałtyckiego, czyli taką wariację na temat, imperialny porter bałtycki na amerykańskich chmielach. Natomiast takiego klasyka, no, nie miała, co aż w sumie dziwne. Oczywiście Pinta ma wiele porterów bałtyckich na koncie, ale są to głównie kooperacje, różne tam Bałtyk, Tasman, Bałtyk, Adriatico, Baltico, coś tam i tak dalej, nie? Wiecie, o co chodzi? E, e, z różnymi nadmorskimi lub nadoceanicznymi browarami robi takie kooperacje, które się tak właśnie nazywają. E, ale nie, to jest w serii in-outów, e, czyli piwo pojawia się i prawdopodobnie zniknie i o nim zapomnimy. E, wydaje mi się, że troszkę szkoda. Przynajmniej bym go dał do sezonowych. E, a może, tam się, mo, może jest szansa, że się tam przeniesie, jeżeli będzie sukces.
E, co my tu mamy? Nie trzeba być portowym tragarzem, aby mieć ochotę na szklankę klasycznego porteru bałtyckiego. To ciemne, mocne i treściwe piwo o słodowym charakterze jest cenione ze znakomit-, za znakomity balans owocowych, karmelowych i palonych nut. Szukasz czegoś konkretnego? Pinta Porter Bay. E, tutaj mała taka uwaga odnośnie tych tragarzy portowych. Ja też myślałem, że to chodziło o y, ludzi, którzy pracują w porcie, tak? Otóż nie. Porter to jest po prostu tragarz w Londynie. Taki, można powiedzieć, kurier. <laughs> E, kurier, który nie miał samochodu, tylko po prostu wszystko nosił na plerach. E, I to byli goście, którzy po prostu chodzili z pakunkami po Londynie. Porterzy. E, to nie byli ludzie, którzy pracowali w porcie tylko. To byli normalnie ludzie, którzy po mieście chodzili. Oni mogli, kurwa, portu nie widzieć całymi tygodniami. Oczywiście z portu najczęściej było trzeba, czy do portu zanieść różne rzeczy, no ale wiecie, o co chodzi. Więc yy, ja też tak kiedyś myślałem, ale to jest błędne myślenie. E, na stronie Pinty czytamy, że skład to woda, e, mówiłem już, że ekstrakt klasyka dwadzieścia dwa, alkohol dziewięć, a skład to woda, słody jęczmienne, pilzneński, monachijski typ dwa, wiedeński, Crystal Light D R C, Crystal Light, D R C, Chocolate, chmiele do kotła, Idaho siedem i Marynka. Dość tak dziwnie, nie wiem, za dużo mają tego Idaho siedem. Już któryś raz widzę, że Idaho siedem jest na goryczkę dawany. Na Whirlpool lubelski, na zimno do tanku brak, drożdże Saflager W trzydzieści cztery siedemdziesiąt. Czyli widać, że nie ma, nie ma to być Imperator Bałtycki, nie ma to być piwo, które pachnie amerykańskim chmielem. Ten amerykański chmiel był, ale on poszedł na goryczkę, więc w zasadzie bez znaczenia. Kapsel firmowy Pinty. Yy, muszę powiedzieć, że fajna etykieta nawet. Yy, taka... No taka w miarę fajna. No praktycznie czarne, nieprzejrzyste. Bym powiedział, że aż za ciemne jak na porter. Ale to może jak będę miał mniejszą jakby tutaj słup tej, tego piwa, tej cieczy, to wtedy będę mógł ocenić. Drobnopęcherzykowa, średnio obfita piana, wygląda dobrze. No pachnie jak porter bałtycki, tak mm, rzeczywiście lekko owocowo. Trochę tam takie muśnięcie czekoladą, trochę rodzynki. Trochę rumowo bym powiedział. Spróbujmy. No piękny. No piękny porter. Mega dobrze wyleżakowany. Mm, bardzo gładki, bardzo taki jedwabisty, czekoladowy.
Niskie wysycenie. Nie ma wątpliwości, że to jest porter bałtycki. Znaczy nie pomylicie tego z niczym. Z imperialnym stoutem nie pomylicie, z Foreign Extra Stoutem nie ma po prostu szans. Z, z Doppelbockiem nie ma szans. Jest po prostu kwintesencja porteru bałtyckiego. Niezbyt palony i niezbyt czekoladowy. Troszeczkę czekoladowy. Um, tak jak mówiłem, zmniejszyła mi się objętość tego płynu w szkle i widzę, że jest jednak brązowy, ciemnobrunatny, więc jak najbardziej barwa również adekwatna do porteru bałtyckiego. Delikatnie rozgrzewa, ale sprawia wrażenie bardzo dobrze wyleżakowanego piwa. Mm. Jest taka, taka nuta chleba razowego, muśniętego, powiedzmy, miodem i posypanego kakao. Mm. Czyli melanoidyny, tak? Ta przypieczona skórka chleba. Mm, trochę mam wrażenie jakiejś takiej figi lub rodzynki, ale nie jakoś bardzo dużo. To nie jest piwo, które jest utlenione od długiego leżakowania. Czy piwo ma potencjał na leżakowanie? Jakiś może i ma, ale ono nie jest zbyt ostre, zbyt alkoholowe, zbyt goryczkowe, więc obawiam się, że będzie szło w większą słodycz. Niekoniecznie to będzie takie dobre, nie? Natomiast teraz jest w optymalnej formie, jest pięknie wyleżak- jest pięknie wyleżakowane piwo. Słodkie, ale złamane to jest goryczką. Ta goryczka ma taki charakter czekoladowy, kakaowy, ale mówię, nie pomylicie tego z imperialnym stoutem. Mm, no piękne, piękne, piękne piwo. Także w sumie nie żałuję, że trafiło do Craftboxa. Um, będziecie mieć dwa. <laughs> Jeśli kupiliście, jeśli kupiliście gdzieś w, w, w no w, mówię, poszło szeroko. W Polomarkecie, w Lidlu, no podejrzewam, że w specjalistycznych, także no praktycznie wszędzie, gdzie idą wszystkie nowe piwa Pinty, tam się pojawiło, no plus właśnie mówię w sieciach, nie? No i w sumie bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze zrobione piwo. Um... Nie, ono nie ma potencjału na leżakowanie. Moim zdaniem nie ma. Ono już jest świetnie wyleżakowane. To znaczy, moim zdaniem ono z czasem będzie tracić, a nie zyskiwać.
Ale to jest tylko moje jakby, moja rekomendacja. Pić teraz. E, ale z racji ceny pewnie warto, no bo w Polomarkecie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć warto chyba sobie z jedną, dwie butelki na leżak wrzucić. Aczkolwiek mówię, raczej się nie spodziewajcie, że piwo nabierze jakiś nie wiadomo czego. E, raczej pójdzie w jeszcze większą słodycz. I to nie będzie moim zdaniem dobre dla tego piwa. E, w każdym razie, no, piękne, piękne piwo, piękny porter bałtycki. Bardzo fajnie, że Pinta, no, zrobiła takiego klasyka. Boli mnie jedynie to, że dlaczego on nie trafia do em, stałej oferty. Ja nie mówię, że ma być non-stop warzony, no ale powiedzmy, że jako piwo sezonowe, tak jak Żytorillo, tak jak wiele innych, które nie są warzone non-stop, no ale powiedzmy, że ze, ze dwa razy do roku na to święto Porteru Bałtyckiego i powiedzmy jakoś tam na jesień, by było to chyba na miejscu, żeby takie piwo wypuścić. No chyba że będą inne portery, ale co tutaj za bardzo można zmienić, to ja nie wiem. Znaczy to jest piękne piwo, pięknie zrobione, takie powinno być. Więc e, naprawdę ładnie Pinta pokazała tutaj, że też taką klasykę, taką troszkę można powiedzieć e, zarezerwowaną dla e, regionalnych, dla Cieszyna, dla, dla Fortuny, dla ten, też potrafi. <laughs> Więc no, brawa, brawa i, i, i co? No i niech się święci Baltic Porter Day. Wasze zdrowie.